Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejne typy na Mistrzostwa Europy, eliminacje do Mistrzostw Europy. Grają Włochy, Łotwy, Łotwa, Włochy, Islandia, Portugalia. Dlaczego daję te dwa mecze? Bo jest fajne kursy, ładny pieniądz do wygrania i na koniec weekendu można zgarnąć trochę sianka. Zacznijmy od tego, zaczniemy od Łotwy, Łotwa, Włochy. Dlaczego uważam, że Łotwa wygra z Włochami? Przegrała na wyjeździe niespodziewanie. Łotwa ma Kristopansa, który gra w P S G. Włochy nie istnieją na arenie handballowej, dlatego ja uważam, że Łotwa wygra, jest kurs złoty pięćdziesiąt siedem. Kolejny mecz to jest Islandia, Portugalia. Portugalia wygrała każdy mecz w tej grupie. Pamiętajmy, że w czwartek ruszają Mistrzostwa Europy i Portugalia dzisiaj może odpuścić ten mecz, a Islandia musi wygrać, bo ma tylko dwa punkty i trzy mecze rozegrane, tym bardziej, że gra u siebie. Pamiętajmy, że w Islandii nie gra Palmarsson, to jest mega duża strata, ale kurs na Islandię jest złoty chyba sześćdziesiąt siedem. Jak za-, zagrasz za sto pięćdziesiąt złotych, masz do wygrania trzysta czterdzieści jeden złotych. Ja uważam, że to jest fajna oferta, ja uważam, że to może wejść i dlatego ja uważam, że te mecze są w stanie wygrać i dlatego wam daję moje typy. Mam nadzieję, że jakiś kupon wam w weekend siadał. Pamiętajcie, możecie wysyłać mi na maila czy na Instagrama swoje kupony i będę pokazywał na moim kanale w poniedziałek wasze typy, wasze kupony przegrane, wygrane. Mam nadzieję, że wygrywacie, bo to jest najważniejsze i mam nadzieję, że robicie pieniądz. Dzisiaj wam dałem dwa typy. Islandia, że wygra z Portugalią i Łotwa, że wygra z Włochami. Eliminacji do Mistrzostw Europy. Ja uważam, że to jest fajny pieniądz i mam nadzieję, że wygracie. Tego wam oczywiście życzę na koniec weekendu. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia wkrótce.